Najlepsze. Bo ja generalnie jestem, e, ja sobie robię zęby. Raz na tam dziesięć lat chodzę do dentysty swojego prywatnego i robię sobie zęby. Przez cały rok po prostu. Raz w miesiącu sobie chodzę i robię zęby. I później mam gwarancję na x lat, nie? Ty, wczoraj zamówiliśmy kurwa tego. Jestem umówiony do dentystki swojej prywatnej na tego, na dwudziestego siódmego. E, Na wyrwanie ostatniej już tej ósemki, co wam już wcześniej opowiadałem, że ona już mi się ukruszyła przez, przez coś tam, bo ona była martwa, wiecie jak to martwy ząb, to wiecie. E, ukruszył się już tamty, wczoraj stripsa wpierdalam, nie? Ty kurwa, jem tego stripsa, ty stary. I kurwa gryzę sobie pół zęba swojego. Ja patrzę, ty hopę do lustra, wodą przepłukałem mordę, patrzę kurwa, ty, ósemka mi, lekko korzeń został tylko w tej ósemce. Ja mówię, ja pierdolę, ale jaja, nie? I teraz jak językiem tam wjeżdżam, to mam taką chłopie dziurę. <laughs>
Rozpierdalam się.
Masakra, ale kurwa, rozumiecie to? Kiedyś mi się ósemka u-, u-, ukruszyła od y, chyba frytki. Wtedy jakiś kebaba jadłem czy coś. Jadłem i wiesz, i, ps, i chuj, poszła. Co? O, dorwałaś olejek. Zajebista jesteś. Dziękuję bardzo. Policzek miał być. <laughs> O, Judaszu. <laughs> I tak, no ja kiedyś serio byłem na kepsie, wziąłem sobie talerz i od frytki mi się ósemka ukruszyła, a ja wczoraj jadłem normalnie kurczaka, no kurwa wiecie, tylko i trafiłem na